Cześć, widzowie. Czy wy też kiedyś mieliście tak, że chcieliście coś zainstalować, ale nie mogliście, na przykład Twitch? Ja tego nie mogę, bo mi ustawienia kontroli rodzicielskiej nie pozwalają. To tak, patrzcie. Wpisujecie Twitcha i możecie. Albo jak na przykład będzie takie coś, nie, po prostu jak się wam nie pokaże takie coś i to będzie gdzieś niżej, to trzeba zrobić tak. Przytrzymać i mamy. Chociaż no na przykład takie coś. Kontroli rodzicielskiej. A tutaj proszę bardzo. Albo tak. To tak to można robić. Ale to jeszcze nie wszystko. Dobra, to jest wszystko. Papa, widzowie, to jest poradnik, jak minąć kontrolę rodzicielską.